Halo, halo! Przerywamy na chwilkę jedzonko. Zapraszam wszystkich tutaj serdecznie.
Jesteśmy na Extreme Weekend na poligonie w Jaworze. Co będziemy robić? Będziemy strzelać, strzelać i strzelać. Czyli przed nami dwa dni naprawdę świetnej zabawy. Na tegoroczny Extreme Weekend wybraliśmy się wspólnie z Jankiem z Time to Hunt i już po przyjeździe na miejsce spotkaliśmy się z naszymi serdecznymi znajomymi. Plan wyjazdu był bardzo prosty. Dużo strzelać, dobrze się bawić.
To jest Bolek, Lolek, Janek.
Zanim jednak to nastąpi, musieliśmy się odpowiednio przygotować.
Challenge numer jeden. Rozłożyć namiot. Już jest ekstremalnie. Bardzo ekstremalnie.
Pomimo tego, że na miejsce dotarliśmy dzień wcześniej, czyli w czwartek, a kuchnia startowała dopiero w piątek, to my byliśmy na wszystko gotowi.
Nic nie smakuje tak jak kawa w środku lasu o poranku.
Piątek był to dzień treningowy, podczas którego mogliśmy postrzelać nie tylko z naszej, ale także i z innej broni.
I to jest trzysta osiem. To teraz jest lufa trzysta osiem, on ma w komplecie trzy lufy. Masz trzysta osiem, trzysta Winmag i trzysta osiem na pół Magnum.
W komplecie od razu?
W komplecie od razu? W komplecie, tak, tak. Masz szybko wymienna lufa, cztery śruby odkręcasz z tej strony, No.
To za każdym razem trzeba sobie poprawić, nie?
luzujesz. Z drugiej strony jest taka tylko kontrująca.
Ale jaki spust zajebisty tu jest.
Za...
Tego samego dnia odbywały się także zawody na parkurze oraz trening pod okiem instruktora z Waltera.
So we are, we are shooting one hundred meters from the pistol.
Emre pokazał nam także strzelanie długodystansowe z broni krótkiej.
Wow. <laughs> Come on.
Tell the guys with the rifles.
<laughs>
It's nothing special to shoot on
hundred fifty. You see? The guys hitting, hit, can, hit, didn't hitting the target with a rifle. You see?
Yeah. Almost.
It's not that easy.
This is what we are calling extreme weekend, right?
Thank you very much.
<laughs> W miejscu takim jak to zmienia się w ogóle pojęcie na temat strzelania. Właśnie czterysta pięćdziesiąt metrów nasze.
Tak, to jest właśnie to, co powiedziałem przed, przed wyjazdem, że jeśli ktoś spróbuje strzelania na dwieście, trzysta, czterysta albo sześćset metrów, nawet takiego amatorskiego do blachy wielkości naszego rozmiaru, to okazuje się, że sto metrów jest blisko, sto metrów to jest zaraz tutaj, to nie jest żadna odległość.
Nie jest, nie, nie jest problemem. Mało tego, można to zrobić ponownie i jest to powtarzalne.
Tak, jest to powtarzam. To nie jest, to nie jest przypadek, że ta kulka tam poleciała.
Tak, tak, tak.
Ale to jest nic, bo mieliśmy tutaj pana, który z pistoletu strzelał z dużym powodzeniem do, do blach, do celów reaktywnych na sto i na sto pięćdziesiąt metrów.
Ale to już jest kosmos. Tak.
Tak, wtedy, wtedy tym bardziej dla, dla, jakby dla myśliwego sto metrów to nie jest, to nie powinno być żadne wyzwanie.
Po porannych strzelaniach udaliśmy się do kuchni, gdzie nad przygotowaniem wild burgerów czuwał sam Przemek wraz z Hubertem. I jak zapewne się domyślacie, były obłędne. A po posiłku czas na krótki odpoczynek, bo już po zmroku czekały na nas jeszcze dodatkowe atrakcje.
Tam jest jeden na dwieście chyba, tak? Podświetlony, drugi, o.
Oto przed nami nocne strzelania.
Po trzech się kładziecie. Dobra, teraz dawaj na sto.
Strzelaliśmy na sto, dwieście i trzysta metrów do podświetlonych celów. Wszystko w kompletnych ciemnościach, bez możliwości użycia latarki czy jakiegokolwiek innego światła. Dlatego też sprawdzanie tablic balistycznych podczas strzelań nie wchodziło w grę. Dozwolona natomiast była regulacja bębnów na samych lunetach.
Drugiego na stówę.
Te warunki były wręcz idealne, żeby wypróbować strzelanie z nakładek Nokto i termowizyjnych, które jak się okazało były wręcz banalne w zamontowaniu.
Czyli co, tak naprawdę wystarczy tę nakładkę po prostu założyć. Nie wiem, jak wygląda zakładanie nakładki.
Adapter odchylamy to skrzydło, zakładamy na obiektyw, wsuwamy go do końca.
No ale po co? Przecież z takim zoomem jak tutaj masz, na pięć do
Tutaj musimy tylko ustawić osiowość, dopinamy skrzydło i obiektyw zamontowany.
Czyli całość trwa mniej niż trzydzieści sekund.
Myślę, że mniej niż dziesięć sekund, jeżeli dojdziemy do wprawy.
A gdy skończyliśmy nasze nocne strzelania, mieliśmy wreszcie chwilę, aby usiąść wspólnie przy ognisku.
Dzień drugi rozpoczął się od wizyty gości zza oceanu, którzy przyjechali pokazać nam swoje zabawki. Wszystkiego można było dotknąć, wszystko można było zobaczyć. Można było nawet wejść do czołgu i zrobić sobie zdjęcie.
Chciałbym na, na początek w ogóle powitać wszystkich tych, którzy do nas dotarli późno wieczorem, wczoraj, dzisiaj jeszcze parę osób dojechało. Witam Was serdecznie, bardzo cieszę się, że udało Wam się dotrzeć. Chciałbym powiedzieć, że mamy tutaj wiele atrakcji, które są na miejscu, z których będziecie mogli korzystać. Tutaj mamy łania w chmarze, to coś takiego dla myśliwych. Wymyślił to Maciej Krawczak, jeden z naszych sędziów. Będzie to takie nietypowe strzelanie, gdzie trzeba będzie wybrać odpowiednią sztukę, która jest w chmarze i trafić ją tak, aby nie uszkodzić innych. Tak? To
Podczas odprawy Przemek opowiadał bardzo dużo na temat konkurencji, które nas tego dnia czekały, począwszy od gongów, które ustawione na dwustu metrach uruchamiały łosia w przebiegu,
Kurczę, brawo!
poprzez strzały z broni na pastorale do gongów na trzystu, dwustu i stu metrach. I podobnie jak Przemek mogliśmy spróbować swoich sił strzelając nawet do baribala.
Tu za nami odbywa się strzelanie do niedźwiedzia, makiety niedźwiedzia na pięćset metrów. Leży!
W programie były także i inne ciekawe rzeczy, takie chociażby jak strzał do ogórka, czy strzał do jajka na pięćdziesięciu metrach. Strzelaliśmy także do tarcz, a w przypadku niektórych konkurencji można było nawet nieźle zmoknąć. I oczywiście, jak przystało na poligon, w niektórych konkurencjach trzeba było troszeczkę pobiegać.
Dziękuję.
Wszystkie cele trafione.
Nie.
No to do...
Wielu z nas czekało także na strzał z broni kulowej do rzutków. I dwóm z naszych kolegów z grupy udało się to zrobić. Mało tego, jeden z nich powtórzył swój sukces z zeszłego roku.
Jest mistrz! No, jest mistrz! Yeah! Co za grupa!
Tak. Jak będziesz montował, to wiesz, dziesiąta grupa, to była grupa, to są ludzie.
No.
Na obiad tego dnia była również dziczyzna. Był to przepyszny gulasz. A tuż po rozdaniu nagród czekała na nas pyszna kolacja w postaci pieczonego dzika.
Bo na stoisku miasta i gminy Kalisz Pomorski możecie spróbować fenomenalnego chleba ze smalcem z ogórkiem, a tego ogórka musieliście również zestrzelić. I poproszę do mnie pana burmistrza miasta i gminy Kalisz, aby wręczył nagrody specjalne.
Brawa, nagrody, owacje, gratulacje i pieczony dzik. Tak kończył się dzień drugi Extreme Weekend. Pomimo tego, że moja osoba była na szarym końcu listy wyników, to wiem, że wróciłem tego dnia jako wygrany. Extreme Weekend zmienia podejście do strzelania, zmienia podejście do łowiectwa, poszerza horyzonty i daje do myślenia. Każdy, kto tutaj trafi i weźmie udział w zawodach, już wygrał. I chciałbym serdecznie podziękować Przemkowi za to, że organizuje taką imprezę, jaką jest Extreme Weekend. I mam nadzieję, że spotkamy się tam wszyscy za rok. Darz bór!